Cieszę się niezmiernie, że się dzisiaj ponownie spotykamy. Troszeczkę tematy będą poruszone, nawet i z czasów drugiej wojny światowej. Ale zanim do tego tematu dojdziemy, pożebram troszeczkę o lajki. Nie zapomnijcie zostawić swój ślad w lajkach, w komentarzach. Ci, co są tutaj pierwszy raz, będę wdzięczny za subskrypcję tego kanału, dlatego że w tym, w tej playliście, w tym podcaście Zjawiska Nadprzyrodzone znajdziecie naprawdę wiele ciekawych rzeczy, które warto sobie przejrzeć, przeczytać, przemyśleć. No i tak jak mówię, zostawić przede wszystkim ślad w komentarzach. Przenieśmy się troszeczkę do czasów drugiej wojny światowej, bo Trzecia Rzesza to oficjalna nazwa takiego państwa niemieckiego od piętnastego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Właśnie w tym dniu była proklamacja w Poczdamie tego państwa. No i często e, nazwa Trzecia Rzesza jest używana na określenie Niemiec dopiero od momentu objęcia e, władzy, e, kanclerza, tytułu kanclerza, funkcji kanclerza przez Adolfa Hitlera, czyli od trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. E, to było tak zwane, ładnie się nazywało Machtergreifung. Trzecia Rzesza funkcjonowała w ogóle bazując na ideologii przywódcy, czyli na ideologii Adolfa Hitlera i na programie partii N S D A P. To był taki dwudziestopięciopunktowy program ogłoszony, on został dwudziestego czwartego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. No i zaraz po zmianie władzy zaczęto wprowadzać takie nowe zasady, ogólnokrajowy antysemityzm, rasizm, które miały przede wszystkim na celu oczyszczenie narodu niemieckiego. Prowadzono również także stałą taką akcję, można by powiedzieć, propagandową. Praktycznie niszczono wszystko, co w ogóle było <clears throat> niezgodne z ideologią nazistowską. Bardzo znana jest taka sprawa palenia książek w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, którą była zainicjowana, zainicjowana przez niemieckie Zrzeszenie Studentów. Ta akcja miała nazwę Przeciw nieniemieckiemu duchowi. W oryginale to brzmiało Wider den Undeutschen Geist. I ta akcja w ogóle polegała na niszczeniu wszystkich egzemplarzy, nawet największych dzieł literackich, które w jakiś sposób wydały się, wydawały się w ogóle kwestionować poprawność ustroju lub jakikolwiek podważały autorytet trzeciej Rzeszy. Oczywiście wskutek działań Hitlera państwo niemieckie miało stać się tysiącletnią Rzeszą. No i bardzo często tak, ono było tak nazywane w celach iście propagandowych. Hitler w ogóle miał e, wielkie plany wobec swojego narodu. Był zresztą tak na marginesie wybitnym przywódcą. Gdyby zmarł przed wybuchem drugiej wojny światowej, zostałby na pewno uznany za największego Niemca w historii. No ale wojna po prostu wszystko popsuła. Oczywiście Polska, a w zasadzie praktycznie ogólnoświatowa historia mówi o nim głównie w takim wydźwięku pejoratywnym i nie należy zapominać, że dopuścił się on oczywiście gigantycznych zbrodni w wielu państwach, jednak, tak jak mówię, nie zmienia to faktu, że był wodzem o naprawdę niespotykanej sile, charyzmie i potrafił realizować plany, które sobie wyznaczył. W ogóle Hitler chciał odwrócić losy drugiej wojny światowej dzięki czemuś takiego, co się nazywało U F O. I tak nazwał tajemną broń U F O. Ogólnie w ogóle znane jest też jego zainteresowanie naukami wykraczającymi poza te nauki standardowe, głównie w sprawach militarnych. W trakcie wojny <clears throat> prowadzono wiele tajnych działań, na przykład Trzecia Rzesza miała być świadkiem narodzin w ogóle Wunderwaffe, takiej broni nowej generacji, która by zapewniła Niemcom kontrolę praktycznie nad całym światem. No i po wybuchu wojny na niebie obserwowano wiele dziwnych zjawisk, takie niezidentyfikowane, świetliste obiekty podróżowały po niebie, jakby przyglądając się w ogóle działaniom żołnierzy. W żaden sposób te obiekty nie ingerowały w przebieg walki, jednak, żeby powiedzieć szczerze, wywołały naprawdę sporo zamieszania. Nawet często sądzono, że mogą być one związane, te obiekty, z jakimiś niemieckimi badaniami. Od początku panowania Hitlera Niemcy wynaleźli wiele nowych broni, które znacząco wpłynęły na wyniki walk. To jest niepodważalne. To, że obserwowane obiekty nie zachowywały się w ogóle agresywnie, a raczej tylko obserwowały, nie znaczy, że nie mogły przynosić praktycznie żadnych korzyści. Jeżeli używano ich do monitorowania, właściciel mógł posiąść praktycznie każdą informację, jaką sobie, jaką sobie zażyczył. Więc te latające światła miały rozmiary od bardzo małych aż do gigantycznych. Żeby było ciekawie, największy ten obiekt niezidentyfikowany był wielkości w ogóle sterowca. Tak więc, szczerze mówiąc, teoretycznie mogłyby dostać się gdziekolwiek i pozyskiwać dane osobowe, hasła, klucze, szyfry. Obiekty w ogóle były właściwie, można by powiedzieć, bronią, nawet jeżeli nie służyły do strzelania. Te obiekty pokazywały ludziom, że jest na świecie coś, co nie było dotąd znane. Coś takiego, można by powiedzieć, niezniszczalnego, bo te światła były niemożliwe do zestrzelenia. W ogóle te obiekty były, te światła w ogóle miały takie niewiadome pochodzenie, tak to nazwijmy. Oczywiście Wykonanie przypisywano, wykonanie tych obiektów przypisywano Niemcom, jednak była to tylko taka raczej, można by powiedzieć, teoria spiskowa o takich niemieckich dokonaniach technologicznych. W ogóle możliwe, że stał za tym ktoś zupełnie inny, nawet szczerze mówiąc dzisiaj nie spotyka się przecież rzeczy niezniszczalnych, przynajmniej nie pomiędzy tymi, które są obecnie projektowane. Szczerze mówiąc, cokolwiek by to nie było, to wydawało się, że to pochodzi w ogóle nie z tego świata. Hitler był takim człowiekiem zafascynowanym tym, co inne, ale przede wszystkim musiało być to czyste rasowo. I szczerze mówiąc, byłby pra- prawdopodobnie pierwszym przywódcą, który zdecydowałby się wykorzystać pozaziemskie technologie do własnych celów. Nawet jeśli um, byłaby to tylko broń psychologiczna, to historie o tych kosmitach stosunkowo rzadko mówią o istotach chcących krzywdzić nasz gatunek. Zazwyczaj w ogóle proponują oni jakąś wymianę lub zbierają informacje, czasami w ogóle nawet też przekazują te informacje. Jak już w ogóle zresztą wielokrotnie wspominałem, obcy wydają się być takim gatunkiem zbyt rozwiniętym na prowadzenie, na prowadzenie konfliktów. Część osób kontaktujących się w ogóle z cywilizacjami pozaziemskimi utrzymuje, że próbują one pomóc nam przyswoić jakąś wiedzę, która w przyszłości może uratować nasz gatunek przed zagładą. Więc Trzecia Rzesza wytworzyła kilka ważnych organizacji, które miały prowadzić badania zajmujące się energią pozaziemską. Pierwszym takim organem było Towarzystwo Vril. To Towarzystwo Vril prawdopodobnie istniało w pierwszej połowie dwudziestego wieku. Teksty, które opisują różne teorie spiskowe, mówią, że Vril używało nadnaturalnych energii przy pracach nad nowymi jakimiś maszynami ogólnie e, latającymi. E, później w ogóle te maszyny latające były często brane za jakieś statki obcych. W ogóle nie ma tak naprawdę jednoznacznie e, jakichś jednoznacznych, pewnych e, dowodów na istnienie organizacji, ani nikt tak naprawdę nie dokumentował ich osiągnięć tej organizacji. To też warto wiedzieć. Pierwsza wzmianka o Vril pojawiła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, a legenda tej organizacji jest praktycznie żywa po dziś dzień. Organizacja ta została opisana między innymi przez Louisa Pauwelsa i Jacques'a Bergiera w takim publikacji Le Main de Migesens, po niemiecku to by było Aufbruch ins dritte Jahrhundert, czyli wkroczenie w trzecie stulecie. No i była też taka praca, która była zatytułowana Projekt Vril autorstwa Norberta Jürgena Rathofera i Ralfa Etla. Jak ktoś jest tym zainteresowany, właśnie do tych dwóch postaci Odsyłam. Druga organizacja to Black Sun, czyli Czarne Słońce. Była to organizacja, która wykorzystywała symbol swastyki, właściwie tak naprawdę kilku swastyk, tworząc takie potężne słońce ze swastyk. Miała to być taka ener- zła energia, miejsce, siedziba złej energii, za którą naziści podążali. No i członkom tej organizacji przekazywano takie utopijne wizje ich samych jako rasy rządzącej. Black Sun cieszyło się w ogóle tak złą reputacją, że ich symbol zakazano w ogóle drukować i powielać na całym świecie. Jeden z alianckich żołnierzy, obserwując członków Black Sun, stwierdził, że zachowują się oni, jakby wojna była takim eksperymentem naukowym, takim chaosem, który daje głównie możliwości, a nie tylko i wyłącznie zniszczenie. Trzecia kwestia to, nad którą warto się pochylić, to program Chronos. Program Chronos, zajmowała się nim taka grupa, która pracowała w tajemnicy. Wiadomo jednak, że mieli oni na celu stworzenie właśnie Wunderwaffe. Tutaj jest taka mowa o takim latającym dysku, który osiągał prędkość dwa i pół tysiąca kilometrów na godzinę. Oficer Edward Ruppelt twierdził, że Niemcy podczas wojny dysponowały pojazdami o takich możliwościach, które przypisywano w ogóle statkom kosmicznym. Program Chronos był powiązany z techniką jądrową oraz obejmował badania nad grawitacją. Jak współcześnie stwierdzono, stała grawitacja nie obejmuje praktycznie wszystkich ciał. Ciała o większej masie atomowej, ale przy tej samej masie całkowitej przyciągane są, przyciągane są w ogóle słabiej, czyli szczerze mówiąc dłużej dosyć będą spadały. No i właśnie tym mieli się kierować naukowcy związani z tym projektem, chociaż sama teza o stałej została wysnuta, można by powiedzieć, już po czasach, kiedy prowadzono te badania. Trzecia Rzesza to taki niesamowicie ciekawy temat, temat oglądany zwykle przez pryzmat licznych zbrodni. Nie wiadomo, co stało się w ogóle z tą pozaziemską technologią. Niektórzy mówią, że ona w ogóle nigdy nie istniała. Według innych jest, to do, jest ona bardzo dobrze ukryta i posiadacze czekają tylko na odpowiedni moment, żeby ją odtajnić. Ostatnio nawet mówi się, że Hitler działał pod wpływem hipnozy i wykonywał czyjeś rozkazy, więc może to wcale nie Rzesza miała zostać jakimś takim niepokonanym imperium, ale ktoś inny pociągał za sznurki z ukrycia, nie chcąc się tak naprawdę ujawnić. Te czasy istnienia trzeciej Rzeszy były idealne dla wszystkich tajnych stowarzyszeń, podejrzanych projektów oraz wszystkiego, co tak naprawdę łączyło magię i świat realny dla celów, dla celów rozwojowych. Hitler, jak już wspomniałem, był genialnym dowódcą i nigdy nie działał bez planu. Szukał nowych rozwiązań, miał niesamowite przeczucie, nie bał się zakwestionować podstawowych praw jakiejkolwiek dziedziny. Szukał w ogóle szansy tam, gdzie inni nawet nie chcieli, nie chcieli spojrzeć, więc jego osiągnięcia prowadziły no, prowadziły bardzo, bardzo daleko. Dokąd? Nie wiem. Może coś na ten temat słyszeliście? Umieśćcie w komentarzach, w komentarzach wzmiankę. Będę wdzięczny i oczywiście nie zapomnijcie zalajkować i rozesłać znajomym. Może ktoś, im nas więcej, tym więcej opinii będzie. Dzięki, pozdrawiam wszystkich.